Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na pierwszym filmie na kanale Rancho Bari. Jestem tutaj z dziewczynami. Julia jest na koniu Contigo, to nie jest jej koń. A Natalia jest na swoim koniu Bratku. Jupi. No i obie mają derki, bo jest zimno dzisiaj wyjątkowo. Ja nie mam derki na sobie, bo dla mnie zabrakło. No. Więc dzisiaj dziewczyny będą skakały przeszkody. Za każdą przeskoczoną przeszkodę będą dostawały coś z mojego sklepu. Zamówiłam dla nich specjalnie paczkę. No i pierw Natalia będzie skakała 40. Jak się czujesz?
A dobrze, dobrze.
A ty?
Ja świetnie.
Tak, to dobrze.
Zimno mi.
No. Tak jak mówiłam, to jest ta paczka.
Przemarzłam.
Za chwilę wam ją odpakuję, ale na początku Natalia będzie skakać. Dobra, Natalia już się przygotowała. Tutaj mamy 40 centymetrów. Jesteś gotowa?
Nie.
Okej. Dobra, no to możesz zaczynać, dawaj. Dobrze. Jeszcze wam nie wspomniałam, że dziewczyny mają 3 szanse. A Julia, ty tego nie skaczesz.
No wiem.
I weź z Julia, zmień kierunek. Zmień kierunek, kierunek. No tam piesek.
Dominik była, że ten, że nie na literach.
Właśnie to zobaczymy. Dobra, idziemy zobaczyć, co Natalia wygrała. Ty nie idziesz. Ty się stępuj tam. A ja wam odpakuję tą paczuchę i zobaczymy, co wygrała. Siedzę już sobie pod altaną, tam dziewczyny się stępują przed następnym skokiem od Julii. Jula, pomachaj. <laughs> Tak.
Sorry, miałam bata.
A ja odpakuję paczkę i zobaczymy, co wygrała Natalia. Dobra, będziemy odpakowywali, co wygrała Natalia. Julia tam już wstępuje, bo kasowała. Uuu. Tak jak już mówiłam, jest to paczka z mojego sklepu. Serdecznie was tam w ogóle zapraszam na Instagramie, możecie złożyć u mnie zamówienie. Uuu. I Natalia wygrała.
Będzie gdarzyć dalej.
Jezus Maria. I Natalia wygrała 3 smakołyczki takie. Odpakowałam paczkę, jak widzieliście. Natalia wygrała coś takiego. Ona jeszcze nie wie. Więc idziemy do niej. Natalia, wiesz co wygrałaś?
Nie.
To prytnij. Natalia, wygrałaś na razie 3 smakołyki.
O wow, daj mi je.
<laughs> Daj mi je, patrzy. A Jula się patrzy z taką zazdrością. Ale dobra. Natalia ma się stępować, może odłożyć smakołyki.
No, odłożyłem sobie.
A my podwyższymy przeszkodę dla Julii.
Zmęczenie, bo mnie boli po sobocie.
Ustawiłam już na 60 cm dla Juleczki, kuleczki. I piesek przyszedł. No i Dusia przyszła. No, a ja wam tutaj dogram, co Julia wygra.
<laughs> Biedną.
Tutaj macie dograny mój głos. Teraz 3, 2, 1 i teraz.
Nagrywam ten głos trochę po nagraniu tego odcinka, ale Julia wygra dokładnie to samo co Natalia. Na pewno się tego nie spodziewaliście.
Okej, więc jak wiecie, Julia wygra właśnie to, jeśli przeskoczy tą przeszkodę. Także Julia, proszę na start.
Czekaj, jeszcze walnę woltę.
Ona se walnie woltę.
Pół woltę w sumie.
No, zjechałaś już za B. Tu jest B, a ty wjechałaś już za B. No, dawaj. O, no i za pierwszym razem znowu tak jak Natalia. Zobaczymy, co dostanie. <laughs> Znaczy, wy już wiecie, ona jeszcze nie. Dobra, Julia dostanie to samo, co Natalia. O Jezu, sorry wam. Dobra, i teraz macie inną perspektywę. Idziemy do Juleczki zobaczyć, co wygrała. Julia, jak myślisz, co wygrałaś?
Stawiam, że jakieś smaczki.
To masz rację.
O, dziękuję.
Samo co Natalia. <laughs> To samo co Ona tam się śmieje. Proszę, smaczki. Dobra, przechodzimy do kolejnego skoku od Natalii, czyli 60 cm również. A wiewióra tam jest. Wiewiórka. Wiewióreczka.
Jak ona skacze.
Wiewiórka.
Ona robi takie hop, hop, hop.
Wiewiórka. Patrzcie, wiewiórka. Ale macie content naprawdę z wiewiórki.
Tutaj już.
Która styka.
Koniec wiewiórkowania.
Koniec wiewiórkowania.
Koniec wiewiórkowania.
Natalia! No start! <laughs> Natalia, ogólnie masz 3 próby z tego, co przypominam. Ja nie będę cię stresować, nie będę nic gadała, tylko powiem start. Dobra, zaczynać możesz.
70, dlaczego ty się boisz?
To nie jest 70.
Ale ona skakała już kiedyś.
Nie. Ona skakała 65.
Słyszałam 70.
A nie, czekaj.
Skakała 70.
Nie, ja źle ustawiłam.
No.
Nie, Jula dobrze skaka. Cia!
Miała?
<laughs> Ustawiłam już Natalii przeszkodę i Natalia, możesz już skakać. Dobrze, za pierwszym razem znowu. Nie wiem, co jest z dziewczynami, ale myślę, że Julia kolejne przeszkody nie skoczy za pierwszym razem. Nie, zostaw mnie! Odłóż tego bata! Odłóż tego bata! Dobra, ale idziemy po Natalii nagrodę. Okej, ogólnie to Natalia wygrała halterek z plecionym nachrapnikiem dla ekspansji.
Miło ją!
O, mamy to.
Ja metal jej nie skoczę.
Mamy już rzecz dla Natalii. Natalio! Chodź tu. Jak myślisz, co dostaniesz?
Nie wiem, jakiś kantar albo coś takiego. O, wow.
Halter z plecionym nachrapnikiem i uwiąz dla lawendy.
Boże, dla...
Dla ekspansji.
Jak to ekspansji?
No dla ekspansji też.
<laughs> No.
No.
Ale jakie ładne koraliki.
Są kamienie szlacheckie.
Cicho.
Dobra. Teraz już skończyłaś?
Mam zamiast mózgu. Nie.
Teraz ustawiamy dla Julii 80.
Jest równo? Nie, krzywo.
No
Julia się aż przeraziła. Ej, no co jest z tymi przeszkodami nie tak?
Wcześniej było prosto.
3, 3, 7 i 3, 3, 7. Dobra.
No to...
Julia na start, proszę, walnij se pół. Okej. Możesz skakać. Przypominam, że masz 3 szanse.
Błagam.
Ta, przeżegnaj się. Zostały ci 2 szanse.
Weź mi ten telefon, bo ja nie wytrzymam.
Dobrze. Daj telefon.
Jakiś serigrafia, który wasza, weź sobie coś. Ja chętnie oddam.
Została ci jedna szansa.
Dobra, dobra. A nie godaj tyle.
Dobra. 3, 3, 7.
Ja to źle skoczyłam.
Białego gwoździa. Pamiętaj, że ostatnia.
Gwoździka Natalia.
O Jezus, ale to jest twarde, dobra. Możesz skakać.
Mogę.
Wow!
Dobra.
Coś nowego. Dobra, masz telefon? Super. Idziemy zobaczyć, co dostała Julia. Jak wiecie, Julia przeskoczyła przeszkodę, no i ona dostanie to samo co Natalia, tylko że dla Contigo. Juleczka.
No?
Wiesz, co dostaniesz? Hazard.
Nie, serio to nie mam. Halterek. Obowiązek mini V3. Mam już dwa takie w domu.
Julia, siadaj z konia.
Bo?
Metr. Tu się na pewno Julia wywali. <laughs>
Family friendly.
Ja family friendly.
Weź tą taśmę ktoś, bo mi tam zawadza. No, czekajcie. Tutaj muszę jeszcze tylko...
Chyba.
Hop. Mamy metr.
To jest metr.
To jest metr. To jest metr. Julia, to jest metr. Kamery nie oszukasz.
Dajesz, Jula. Masz 3 szanse.
<laughs> Właśnie tak. Pamiętaj, że to jest tylko Contigo do dzierżawy za darmo.
Wygląda jak potężna.
Na tydzień.
Tylko na tydzień to się nie opłaca.
Mogę nagrać ciut niżej?
Nie.
Weź, ja nigdy z 90 nie skoczyłam, a ty już metr wciskasz.
Dobra. Dobra, to 90 ci dam na rozgrzewkę. Ale pamiętaj, za to nie masz Contigo. To jest tylko rozgrzewka.
Dobra.
Dobra.
Dajesz, Jula. Uuu.
Dawaj, Jula. Dopingujcie Julię w komentarzach.
Błagam pomocy, ja się zabiję na tym.
No to masz problem.
Dopingujcie ją.
Nie wiem, co ja mam w tej kieszeni.
Bo ona się... To ja ty się stępuj, a nie masz problem.
No ale nie chcę w kamerze.
No to chodź tu.
Boli was coś.
No.
No, mnie na przykład noga.
Aha. Jula, ale co ci mówię?
No.
Ustaw 90.
Cześć.
Boże drogi.
No tak?
Tak. No, ta jasne. Gdzie ty idziesz?
No krzywo.
Ej, coś zabrała.
Aha, dobra. Dobrze jest. Skacz. Sorry, muszę psa przywołać.
Uwaga, pies
Co ona wzięła?
Rękawiczkę.
Akcja ratunkowa rękawiczki.
Się psa z rękawiczki.
Pies wziął rękawiczkę.
Ej, to psa.
Spokojnie, jak do konia.
Jak do konia.
Nie od tyłu.
Ej, ale to jest... No tak, trzeba iść. Nie, na razie chodźcie mi pomóż z psem. To też będzie.
Bo może konia dociągnąć.
Dobra. Ja nie mogę, co to jest? Trzeba pomóc konikowi. No spokojnie. Puściła. <laughs> Ogólnie to pies nam zabrał to.
Lady psia.
Ja tu bronię.
Chodź, masz. Masz, Lady.
Chodź tu.
Masz coś lepszego. Masz coś lepszego.
No. Jakbyście się zastanawiali, czemu dla niej mówimy pry, to ona reaguje na pr. No. Tylko coś... No lady! Ale macie content.
Lady, jak nie wiewiórka kopnie.
Czekaj, ty od tyłu ją zajdź. Czekaj, no, czekaj.
Lady.
Spokojnie. Czekajcie, nie, ja wiem, co ona zrobi. Nie. Lady!
Masz.
Masz! Leć! Leć!
Masz, Lady.
Oż ty.
Ten gnoju.
Puściła! Dobrze, mamy. Natalia, wygrywasz uścisk prezesa.
Dziękuję, dziękuję.
O, proszę. Wracamy do Julii. Zobaczyć, jak Julia skacze.
A co, Zuzia? Zatrzymania przed przeszkodą?
Nie, może lepiej nie.
Do naszego prawa.
No, Julia. Julia! Julia skacze 90 na rozgrzewkę.
Nie skoczę tego.
Skoczysz.
Dajesz.
Julia, bo ty w siebie nie wierzysz.
No nie.
Wyobraź sobie, że jesteś kuniem i możesz przeskoczyć nawet ogrodzenie. Mi to zadziałało. Tobie też. <gasps> Jeszcze sobie nadwdychaj. <laughs> Dobra.
Może ten odcinek z 5 minut stanie się 20-minutowy.
Tak, bo to miał być krótki odcinek. Ja nie mogę. No powiedzmy. Jula!
Family friendly.
Nie powiedziałam nic. Powiedziałam i.
Nie opieraj się o ogrodzenie, bo <laughs> potem będzie.
Nie opieram się. O, ja podziękuję potem.
Jula. Nie tu.
Nie tu.
No tu. Ona jest piana. <laughs> Źle. No proszę cię!
Krzywo.
No, proszę cię.
No, dobrze. No dobrze!
A, no tak, fakt.
Boże.
No ona jest piana. Skocz.
Co wypiłaś w domu?
W domu?
Nie, bo będę musiała nałożyć cenzurę, nie mów!
Nic nie piłam.
No, soczek.
Aha.
Nie, nawet soczku nie piłam.
A.
Wypiłaś.
Soczek z gumi jagód mam, a nie piłam.
Dobra, skacz.
Wiesz, o jaki soczek chodzi.
Tak, wiem.
Ja muszę z tego zrobić powtórkę.
Ogrodzenie poszło.
Teraz macie powtórkę. Julia, przechodzimy chyba do metra od razu, bo ty nie umiesz. Ej, a dajcie, ja chcę spróbować tu skoczyć. Ja wiem, że ja pewno nie dam rady, ale weź mnie nagraj coś.
No ta jasne.
Ojej.
Palce muszą być, nie?
Tak.
Adam Małysz będzie skakał.
Dawaj, Adam Małysz.
Ja wiem, że ja nie wiem, czy wyskoczę.
A Mika, że ma skakać. Dobra, nie gadaj, no skacz.
Bo ja dawno nie skakałam.
No.
Natala ci to może potwierdzić.
Ja też dawno nie skakałam.
Proszę.
Uwaga, pies.
Jak kusuje.
Co ona robi?
Dobra, Zuzia. Zuzia.
Nie, to ty jesteś właśnie ninja.
Dobra, Julia. Dobra, Julia, skacz. Dobra, jak tutaj skoczysz, to Contigo będzie do dzierżawy. Ale na tydzień już. Nie na dwa.
Lepiej. Aczkolwiek...
Aczkolwiek nadal masz trzy próby.
Walić życie.
Masz trzy próby, zostaje ci dwie. Git. Fajnie, nie? Zimno jest ogólnie, bo jest już wieczór trochę.
Ale
Jak możecie zauważyć, jest ciemno.
Ja się boję, serio.
Fajnie.
nikt nie słucha.
Nikt nie pytał.
Właśnie.
Właśnie. Jula, została ci ostatnia szansa.
Ja zobaczę, co robicie.
Nie no.
Prędzej to skoczę, znaczy prędzej ja mówię matkę na konia, niż to skoczę.
Tak, tak.
Ale na takiego.
Tak, tak.
No moja mama się już zgodziła.
Dobra, skacz, a nie gadaj. No i bardzo mi przykro.
Nie ma konia!
Musiał być jakiś fail w tym.
Uhu!
Nie. No i tutaj macie właśnie faila od Julii, no. Dobrze. Mogłabyś się wywalić dla kontentu czy coś. On skoczy, patrzcie, patrzcie. No, <laughs> właśnie tak. W ogóle taka historia, Julia się raz tak wywaliła.
Jak raz? Dwa.
Aha, dobra, no może cztery.
Może pięć.
Tak.
Nie, maksymalnie dwa.
Może pięć.
Jeszcze nagrałam dzisiaj vloga z treningu dziewczyn, bo... Co? Bo na pewno tego chcecie, nie? Tak. A wy też tego chcecie.
Tak.
Więc chodźcie tu się pożegnać.
Wcale nie miałam dzisiaj cały dzień treningu.
Chodźcie w ramiona trenerki, chodźcie, chodźcie.
Tak. I moja kuzyneczka wspaniała.
Żegnamy was bardzo serdecznie.
Nyczka.
O, jeszcze z pieskiem tutaj was żegnamy.
Heidi. Czekaj.
No, do zobaczenia na vlogu. Jeszcze piesek chciał się z wami pożegnać. W tle tam Julia skacze. Ale Lejdusia chce się z wami pożegnać, tak? No.